Cześć, witam Cię w materiałach dodatkowych do programu ZrozumSQL w lekcji związanej z konteneryzacją w środowisku Docker. I teraz jedna drobna uwaga. Ta lekcja jest tylko wprowadzeniem do środowiska Docker i do konteneryzacji. Ma ona na celu pokazanie Ci, w jaki sposób możesz pracować w środowisku Docker z bazą danych PostgreSQL. To nie jest lekcja, w której od A do Z przechodzimy przez całego Dockera, omawiamy sobie wszystkie szczegóły, wszystkie komendy i tak dalej. Z tego by się zrobił naprawdę spory materiał. My jedynie zrobimy sobie wprowadzenie, omówimy fundamenty, a reszta, to czy chcesz z tego korzystać, czy nie, będzie już w Twoich rękach. Więc teraz zacznijmy od tego, czym w ogóle jest konteneryzacja i po co z niej korzystać. Wyobraźmy sobie, że mamy dostępny komputer, jakiś stacjonarny, który jest wcale niezły, ma dobry nawet procesor, sporo pamięci RAM, trochę miejsca na dysku twardym, a my za każdym razem, jak coś potrzebujemy, jakieś narzędzie czy bazę danych, instalujemy je u nas lokalnie na komputerze. Da się oczywiście, natomiast możemy też powiedzieć do naszego komputera, że hej, masz tyle zasobów, to weź przeznacz może część tych zasobów i w ramach tej części zasobów stworzymy sobie osobne środowisko, na którym będziemy pracować z tą bazą danych czy z tamtą bazą danych. Takie podejście jeszcze paręnaście lat wstecz wiązane było z tworzeniem tak zwanych maszyn wirtualnych. Maszyny wirtualne to nic innego jak uruchamianie na naszym już systemie operacyjnym nowego systemu operacyjnego i na tym nowym systemie operacyjnym konfigurowanie środowiska, czy to bazodanowego, czy jakiegoś innego narzędzia. Takie środowisko miało swoje wady pod takim kątem, że od razu musieliśmy tej maszynie wirtualnej powiedzieć, ile ona może wziąć naszych zasobów pod względem procesora, pamięci, miejsca na dysku i tak dalej. A po drugie, dodatkowo już na naszym systemie operacyjnym instalowaliśmy kolejny system operacyjny, a na nim wszystkie potrzebne komponenty, aby uruchomić nasze narzędzie. Nie wydaje się to do końca wydajne, jeżeli pomyślimy o tym z perspektywy konteneryzacji na przykładzie Dockera. Docker dla odmiany jest jednym procesem, który oczywiście też musimy zainstalować u nas na komputerze, natomiast w ramach tego jednego procesu określamy, ile zasobów ogólnie mamy dostępnych dla całego procesu Dockera z puli naszych zasobów wewnątrz komputera, czy to na przykład będzie, nie wiem, dwa rdzenie naszego procesora i na przykład szesnaście gigabajtów pamięci RAM, pięćdziesiąt gigabajtów na dysku twardym. Tutaj wszystko zależy od tego, jaki mamy sprzęt. Natomiast wtedy już Docker zarządza sobie tymi zasobami, aby kolejne aplikacje, kolejne narzędzia uruchamiane właśnie na Dockerze brały i miały dostęp do tych zasobów. Jak widzisz, znika tutaj ta warstwa kolejnego systemu operacyjnego, bo Narzędzia są uruchamiane w ramach tak zwanych obrazów dockerowych. Te obrazy dockerowe to nic innego jak przygotowane paczki, jak najbardziej okrojone pod kątem uruchamiania danego narzędzia. Jeżeli chcemy na przykład uruchomić jakąś bazę danych, niech to będzie PostgreSQL, to taki obraz dockerowy będzie zawierał tylko niezbędne elementy pod względem bibliotek i elementy bazodanowe, aby tą bazę danych uruchomić. Tam nie będzie żadnych zbędnych elementów, komponentów systemów operacyjnych i tak dalej, i tak dalej. I wtedy takich kontenerów na podstawie obrazów możemy uruchomić tak dużo, na ile pozwalają nam zasoby, które udostępniliśmy właśnie temu środowisku. To teraz wyobraź sobie, że skoro mamy takie obrazy, to kto takie obrazy udostępnia, ile takich obrazów jest i co możemy z nimi zrobić? No, gdybyśmy mieli tymi obrazami sami zarządzać, czyli budować te obrazy sami za każdym razem od początku do końca, co oczywiście jest możliwe i jest popularne przy niektórych zastosowaniach, jeżeli chcemy mieć pełną kontrolę, no z perspektywy takiego zwykłego developmentu i testowania byłoby co najmniej nieszczęśliwe. Natomiast jest coś takiego, co nazywa się Docker Hub. Na tym Docker Hubie mamy już gotowe obrazy różnych narzędzi, czy to baz danych, czy narzędzi analitycznych, czy narzędzi do monitoringu i możemy je po prostu pobrać sobie zwyczajnie na nasze środowisko, na nasze środowisko z Dockerem i na tym środowisku uruchamiać. Na prezentacji widzisz przykład z Docker Huba z zaznaczoną opcją Databases i takich gotowych już obrazów przygotowanych, które możesz bezpośrednio wykorzystać u siebie lokalnie na komputerze, jest czterdzieści trzy sztuki. Także naprawdę sporo. Jeżeli chcemy potestować różne bazy danych, nie musimy wtedy instalować każdej bazy danych osobno, wystarczy, że zainstalujemy środowisko Docker i po prostu pobierzemy sobie odpowiednie obrazy i je uruchomimy. To będą dwa polecenia, które będą nam potrzebne i to wszystko. Myślę, że bardzo fajna sprawa. To teraz jak do tego podejść, jak to sobie zainstalować? Tutaj jedna drobna uwaga. Ja pracuję na systemie operacyjnym Windows dziesięć Professional i na tym systemie nie będzie większych problemów z uruchomieniem środowiska Docker. Natomiast jeżeli Ty pracujesz szczególnie na środowisku Windows dziesięć Home, to tutaj już tych kruczków związanych z uruchomieniem Dockera jest troszeczkę więcej. Zerknij proszę na linki do materiałów pod tym wideo, jak to zrobić. A jeżeli pracujesz na środowisku Mac lub Linux, też zachęcam Cię, zerknij do materiałów poniżej. Tam będzie krok po kroku instalacja właśnie środowiska Docker, jak to zrobić. My natomiast przejdziemy sobie przez instalację na Windowsie i na pracę na właśnie systemie operacyjnym Windows dziesięć Professional. Więc teraz przechodzimy sobie do przeglądarki internetowej I wchodzimy na stronę docker kropka com. Na stronie docker kropka com mamy możliwość pobrania czegoś, co nazywa się Docker Desktop. Ten Docker Desktop to nic innego jak aplikacja, która zainstaluje na naszym środowisku właśnie konteneryzację w oparciu o środowisko Docker. Będzie to jeden instalator i zainstalowany zostanie proces, który będzie odpowiedzialny za to, żeby te obrazy obsługiwać i za to, żeby tą warstwę, która na slajdzie była opisana jako Docker, obsługiwać. My nie będziemy się musieli niczym więcej przejmować. Żeby pobrać instalator, klikamy sobie tutaj Download for Windows. Wyświetli nam się nowe okno z możliwością zapisu instalatora. Ja już taki instalator posiadam, zajmuje on czterysta megabajtów, więc całkiem sporo, pobrałem go sobie wcześniej. I teraz przejdziemy do instalacji właśnie Dockera na naszym komputerze. Przechodzimy do instalatora, dwa razy klikamy instalator i tutaj instalacja będzie bardzo prosta, bo będzie ona związana jedynie z kliknięciem przycisku OK i wybraniem ewentualnie dwóch opcji. Kwestia związana z Enable Hyper-V Windows Features to są kwestie związane z wirtualizacją w systemie Windows. Zostawmy to ustawienie domyślnie włączone tak, jak ono jest teraz i utwórzmy sobie skrót na pulpicie po to, żeby go później ewentualnie przenieść do dalszego wykorzystania. Po kliknięciu OK nastąpi instalacja i ona chwilkę czasu zajmie. Po zakończeniu instalacji zobaczysz okno z informacją Installation Succeeded, czyli instalacja po prostu się powiodła i możemy to okno sobie teraz zamknąć. Żeby dalej pracować właśnie z Dockerem, będziemy musieli uruchomić sobie to, co przed chwilką zainstalowaliśmy, czyli Docker Desktop. Możemy to uruchomić ze skrótu lub wchodząc w menu Start, wybierając Docker Desktop, włączamy właśnie naszego Dockera. I teraz po uruchomieniu, po włączeniu Docker Desktop w pasku menu będziemy mieli informację obok zegarka, taką ikonkę wielorybka z przeskakującymi kwadracikami. To znaczy, że Docker się właśnie teraz uruchamia i po jego uruchomieniu dostaniemy takie okno powitalne: rozpocznij z Dockerem w kilku prostych krokach. Czas, który powinien Ci zająć na przejście takiego samouczka, to dwie minuty. Ja postaram się i tak wytłumaczyć Ci te podstawy, natomiast zachęcam Cię do przejścia takiego samouczka. Ja w moim przypadku go sobie pominę i przejdę do kroków związanych z pokazaniem Ci, co siedzi w ustawieniach. A w ustawieniach mamy przede wszystkim informację o tym, czy uruchamiać Dockera po starcie naszego systemu operacyjnego po zalogowaniu się. Ja jestem zdania, żeby go nie uruchamiać, bo nie za każdym razem będziemy chcieli z niego korzystać. Po prostu, podobnie jak z bazą danych. Być może nie za każdym razem chcemy korzystać z bazy danych i chcemy, by ona się włączała. Dlatego zostawiam tą opcję wyłączoną.
Dalej mamy zakładkę Resources i tutaj mówimy o kwestii, ile zasobów naszego komputera chcemy przeznaczyć dla środowiska Docker. Jeżeli mamy bardzo dobry komputer, to tych zasobów możemy przeznaczyć sporo. Jeżeli ten komputer jest troszeczkę słabszy, to będzie ich odpowiednio mniej. Natomiast zawsze znajdzie się jakaś liczba, która będzie satysfakcjonująca, żeby móc pracować z kontenerami. Ja zostawiam tutaj te opcje domyślnie, wartość rdzeni procesora, pamięci, dysku twardego i tak dalej. Zostawiam to sobie domyślnie. I teraz to, na czym mi zależy, to sprawdzenie, czy w ogóle Docker faktycznie działa. Uruchamiamy sobie terminal w Windowsie, Command Prompt i wpisujemy komendę docker minus v. Dostajemy tutaj informację, że Docker jest zainstalowany w wersji dziewiętnaście kropka zero trzy kropka dwanaście. Super! To teraz jak uruchomić sobie na tym Dockerze bazę danych? No bo mówiłem o obrazach, mówiłem o procesach. Przede wszystkim sprawdźmy, czy w ogóle jakieś obrazy mamy zainstalowane razem z naszym Dockerem. Wpisując komendę docker images, dostaniemy informację, czy mamy jakieś obrazy dostępne. Nie mamy, co jest zresztą prawdą, no bo jeszcze nawet nic nie pobraliśmy, nic nie stworzyliśmy. Ale mówiłem za to w prezentacji o czymś, co nazywa się Docker Hub i że z tego Docker Huba można sobie takie obrazy pobrać. Więc przejdźmy teraz na stronę Docker Hub właśnie, hub kropka docker kropka com i wśród baz danych, które tam są dostępne, jeszcze raz sobie wrócimy na tą stronkę, klikamy przycisk Explore i wśród baz danych, które są tam dostępne, wybieramy bazę danych Postgres. Klikamy sobie tutaj i widzimy informację, że copy and paste to pull this image, tak? Czyli żeby pobrać ten obraz po prostu na naszym systemie, mamy wpisać docker pull Postgres lub to po prostu skopiować i wkleić w nasz terminal. Co się wtedy wydarzy? Zostanie pobrany obraz Dockera z bazą danych PostgreSQL w wersji dwanaście kropka cztery. Dlaczego w wersji dwanaście kropka cztery? Bo ta wersja oznaczona jest jako latest, a domyślnie właśnie z tą flagą, z tym tagiem są pobierane obrazy, jeżeli nie podamy konkretnej wersji tutaj po nazwie. Skopiujmy sobie to, ale zerknijmy też na dół, troszeczkę niżej i tutaj mamy informację, jak taki obraz już później wystartować w formie procesu. To sobie skopiujemy w następnym kroku i omówimy, natomiast teraz skupmy się na tym, żeby sobie po prostu pobrać ten obraz do nas na nasz komputer, do środowiska Docker. Więc kopiujemy to, co, wklejamy to, co skopiowaliśmy, docker pull Postgres i to, co się teraz wydarzy, to obraz zostanie pobrany do nas na nasze lokalne środowisko. Każdy z tych elementów to są po prostu części, ten obraz jest podzielony na części, każda z tych części musi zostać pobrana, rozpakowana i będziemy mieli ten obraz dostępny.
Po tym, jak on już zostanie ściągnięty, będziemy mogli wpisać komendę właśnie docker images i zobaczymy, że mamy dostępny obraz Postgres w tagu latest i jest on stworzony, został stworzony trzydzieści dziewięć godzin temu w moim przypadku, więc stosunkowo niedawno. Mamy tutaj też takie cyferki i liczby, to są nic innego jak hasze, być może kojarzysz to z lekcji na temat Gita i GitHuba i tymi haszami też się będziemy posługiwać, bo będą nam one określały procesy, chociaż możemy też te procesy nazywać, to czasami łatwiej jest się poruszać właśnie w obrębie tych haszy i jest to w miarę bardziej czytelne. Dobrze, mamy Docker Image dla Postgresa. Co dalej? Dalej dobrze by było poznać inne opcje związane z Dockerem. I podobnie jak na przykład w przypadku z P S Q L, czy z Gitem, czy z czymkolwiek innym, tak i tutaj mamy możliwość pisania Docker help z informacją o tym, dostaniemy informację o tym, co konkretnie możemy wykonać. Wyczyśćmy sobie ekran, wpiszmy docker help i mamy listę wszystkich komend związanych z poleceniem Docker, czyli możemy wykonać na przykład docker run, docker restart i tak dalej, i tak dalej. Naszym celem natomiast jest uruchomienie kontenera związanego z bazą danych Postgres. I teraz przechodzimy z powrotem na stronę hub docker kropka com i ten obraz, który chcieliśmy ściągnąć, Postgres. Tutaj mamy informację, że aby rozpocząć proces instancji na bazie tego obrazu, powinniśmy wykonać polecenie docker run minus minus name, nazwa, hasło i tak dalej. Już tłumaczę, z czym to się wiąże. Mamy teraz coś takiego. Docker run, czyli uruchom mi proces o nazwie some Postgres, tą nazwę sobie zmienimy. Parametr minus e służy do przekazania dalej zmiennych. Tą zmienną w naszym przypadku jest Postgres password. Ta zmienna zostanie użyta do przekazania jej w procesie, w trakcie startowania bazy danych do naszego użytkownika. I to jest nic innego, jak gdy instalowałeś bazę danych lokalnie na komputerze, podanie hasła dla naszej bazy danych. I minus D oznacza, że ma ten proces sobie chodzić w tle, czyli on będzie po prostu uruchomiony, nie będziemy musieli się do niego łączyć i tak dalej, będzie po prostu chodził sobie jako proces. Możemy to też zrobić interaktywnie z opcją minus i, wtedy byśmy się do niego podłączyli, podobnie jak to robiliśmy w przypadku komendy P S Q L. I teraz obraz, do którego się odwołujemy, jest na końcu, czyli jest to obraz Postgres. Ale jedna uwaga. Domyślnie pamiętasz, że baza danych pracuje na porcie pięć cztery trzy dwa. I teraz jak uruchomimy sobie ten obraz, to jeszcze nic złego się nie stanie, bo on będzie pracował wewnątrz naszego kontenera, wewnątrz tego środowiska Docker, więc jeżeli sobie to uruchomimy teraz, to zobaczysz, że dostaniemy taki długi ciąg cyfr i liter, który oznacza hash naszego procesu. Jak wpiszemy sobie docker P S, To zobaczymy, że ten właśnie proces działa. I tutaj widzisz początek tego całego hasza. Ten proces działa, a po czym poznać, że działa? Oprócz tego, że tutaj jest taka informacja, możemy skorzystać z opcji Docker Logs. Skopiujemy sobie ten właśnie ciąg cyfr i, z, cyfr i liter i sprawdzimy sobie, jakie komendy zostały wykonane przy starcie tego procesu. Widzimy, że tutaj baza danych startowała, a ostatnim jej elementem jest Database System is ready to accept connections. Co by się stało, gdybyśmy teraz spróbowali się podłączyć do tej bazy danych? No, stałaby się jedna rzecz. Po pierwsze taka, że jeżeli już masz zainstalowaną bazę danych lokalnie u siebie na komputerze, to pracuje ona na porcie pięć cztery trzy dwa właśnie. Więc zamiast łączyć się do Dockera, łączyłbyś się, łączyłabyś się właśnie do tej bazy danych lokalnie na Twoim komputerze, a nie do środowiska Docker. Więc żeby taką rzecz pominąć, uruchommy sobie jeszcze raz usługę serwisów w Windowsie, Services, i w tej usłudze wyłączmy instancje bazy danych, które mamy zainstalowane. W moim przypadku są to dwie instancje dla wersji dziewięć kropka pięć i dwanaście. W obu przypadkach klikamy prawy przycisk myszy Stop i wtedy mamy pewność, że baza danych PostgreSQL nie jest uruchomiona na moim lokalnym komputerze, dlatego możemy się odwołać do środowiska Docker. Wiemy, że obraz działa, to teraz spróbujmy się do niego podłączyć, uruchamiając nic innego jak aplikację DBeaver. Podamy mu normalnie nasz lokalny komputer, czyli w hoście będzie localhost, port również będzie pięć cztery trzy dwa, a nazwa użytkownika to będzie Postgres i hasło Postgres. Ja już taki test próbowałem wykonać wcześniej, ale zrobimy go sobie jeszcze raz razem. Usuwam teraz tą bazę danych. Klikam jeszcze raz nowe połączenie, Postgres i tutaj zostaje mi host localhost, port pięć cztery trzy dwa, baza danych Postgres, username Postgres i hasło takie, jakie wpisaliśmy tutaj przy starcie naszego, naszego obrazu. W moim przypadku jest to my secret password. OK, mogliśmy to zmienić spokojnie na Postgresa, no ale zostało my secret password, to niech my secret password zostanie. Dobrze, spróbujmy się podłączyć w takim razie. My secret password, test connection. Co się wydarzy? DBeaver będzie próbował się podłączyć do naszej bazy w środowisku Docker i dostaniemy informację connection refused to connect. Czegoś tutaj brakuje. Czego? Już tłumaczę. A mianowicie jest to rzecz związana z samym Dockerem, bo bazę danych, proces bazy danych na bazie obrazu postgresowego uruchomiliśmy wewnątrz środowiska Docker.
I to wewnątrz tego środowiska moglibyśmy z tym pracować. Natomiast jeżeli chcemy, żeby ta baza danych była widoczna wyżej w naszym środowisku lokalnym, musimy powiedzieć Dockerowi i naszemu procesowi, który uruchomiliśmy, żeby port, na którym pracuje baza danych, czy jakieś inne narzędzie, które uruchamiamy, był dostępny. Taka opcja nazywa się port mapping i powiemy w takiej opcji, że chcemy przekazać port bazy danych na port na naszym jakimś komputerze. W tym przypadku będzie to po prostu mapowanie portu pięć cztery trzy dwa na port pięć cztery trzy dwa. Więc teraz, żeby to zrobić, wracamy z powrotem do terminala i chcemy zastopować ten proces, który w tym momencie jest uruchomiony, bo cały czas działa nam proces właśnie tej bazy danych. Możemy to zrobić przez opcję docker stop i nazwa tego, identyfikator tego kontenera docker stop. Kontener jest już wyłączany, możemy sobie sprawdzić docker P S. Dokładnie nie ma tego kontenera uruchomionego. Więc teraz to, co potrzebujemy zrobić, to skopiujmy sobie jeszcze raz ten docker run lub cofnijmy się parę komend wstecz w naszym terminalu i musimy sobie dodać opcję minus P. Najlepiej jeszcze przed podaniem parametrów do samego procesu dockerowego, bo wtedy możemy przekazać po prostu tą opcję do tego obrazu, czego byśmy nie chcieli. Więc tutaj minus P pięć cztery trzy dwa, dwukropek pięć cztery trzy dwa. Ja korzystając z tej sytuacji zmienię sobie jeszcze dodatkowo hasło z MySecretPassword na po prostu Postgres, żeby było prościej. OK. I w tym momencie mówimy Dockerowi coś takiego. Docker, uruchom mi obraz, który będzie nazwany w procesie some Postgres, zmapuj port z wewnątrz Dockera pięć cztery trzy dwa na port mój lokalnie na komputerze pięć cztery trzy dwa, prześlij dalej do procesu hasło połączenia do bazy danych, które ma być równe Postgres i zrób to na bazie obrazu Postgres w taki sposób, by proces sobie działał w tle. Minus D, proces działa w tle. I możemy sprawdzić, czy nasz w ogóle proces został uruchomiony. Docker P S, proces działa. Sprawdźmy, co nam mówią logi dla tego procesu. Docker logs. OK, baza danych jest uruchomiona. Sprawdźmy teraz, czy faktycznie możemy się do niej połączyć. Pamiętaj, że zmieniliśmy hasło z MySecretPassword na Postgres, więc to hasło teraz sobie wprowadzimy i spróbujmy się podłączyć. Test connection. Super, podłączyliśmy się do bazy danych w środowisku Docker. OK, zapisujemy i teraz zobaczmy, co tutaj mamy.
No, pusty schemat, public i tak dalej, bez żadnych tabel, bez niczego. Świetnie. Jedna uwaga a propos tego. Pamiętaj, że procesy startowaliśmy z terminala komendą docker run. I teraz, jak będziemy pracować z bazą danych na środowisku Docker i za każdym razem będziemy korzystać z komendy docker run, to nie będziemy się odwoływać do tego samego procesu, tylko będziemy uruchamiać nowe procesy. A nam zależy na tym, żeby cały czas pracować na tym samym procesie, bo inaczej zmiany, których będziemy dokonywać w bazie danych, zostaną utracone, bo na przykład będą robione pomiędzy różnymi procesami. Więc jeżeli mamy jeden konkretny proces, na którym chcemy pracować z bazą danych i chcemy na nim cały czas tą pracę kontynuować, to w momencie, kiedy Docker jest wyłączony, docker stop, robimy stop tego obrazu i startujemy go później, ten Docker Desktop, po starcie naszego systemu operacyjnego, to pamiętajmy, żeby uruchomić właśnie ten konkretny obraz, na którym nam zależy. A jak to sprawdzić? Docker P S minus A wyświetli listę wszystkich obrazów i tutaj możemy sobie konkretnie odwołać się do tego naszego, możemy go sobie również nazwać, czyli po nazwie przeskoczyć do niego i na tym obrazie pracować. Docker start kontener i wtedy wiemy, że pracujemy na tym samym kontenerze, mamy tam te same obiekty, które potworzyliśmy i tak dalej. Bo jak będziemy po prostu cały czas wpisywać docker run, to będziemy tworzyć nowe procesy, baza danych będzie stawać, będziemy tam sobie pracować, ale tak naprawdę będzie po prostu miszmasz, bo w każdym procesie coś tam naklikamy, a zależy nam, żeby mieć jedno wspólne źródło. I to tyle, jeżeli chodzi o środowisko Docker i konteneryzację. Tak jak mówiłem, to były w zasadzie podstawy i rzeczy, które warto wiedzieć i warto sprawdzić, jeżeli chcemy sobie potestować to środowisko bez instalacji baz danych, a potencjalnie z możliwością wykorzystania różnych innych narzędzi w ramach Dockera. Zachęcam do zerknięcia na linki do materiałów dodatkowych pod tym wideo, a tymczasem, nie przedłużając, zapraszam Cię już do kolejnych lekcji. Cześć!